Budynek był w połowie zaawansowania prac. Jedna kobieta mnie zaczepiła na ulicy, kiedy zaczniemy plakaty wystawiać na elewacji, żeby było wiadomo, jakie sztuki nas czekają w najbliższym <laughs> czasie.
Ta perspektywa tego, że jesteśmy w ścisłym, ścisłym centrum, no przy samej Świętokrzyskiej. Z drugiej strony jest to kameralna, fajna ulica, a jeszcze do tego mamy metro.
Tak naprawdę ludzie pytali nas, mhm. kiedy, kiedy centrum, kiedy centrum. Piękna elewacja, którą udało się wyłonić pracami konserwatorskimi. Zupełny przypadek, że nasze hasło, tak, Brain Embassy, idealnie wpisuje się w ilość liter Teatru Kwadrat.
I nagle powstało kilka wersji tego, w którą stronę y, zacząć.
Zgadza się.
Czy Embassy na górze, czy Brain na górze, czy Brain na dole.
Była e, propozycja, aby kafelki świeciły się w różnych kolorach. Pamiętasz próbę? Wyglądaliśmy, jakbyśmy otwierali tutaj klub nocny.
Tak, klub. Wybór y, drzwi, jak testowaliśmy.
Nas już ochroniarze popędzali z biurowców, gdzie sprawdzaliśmy, jak działają systemy automatycznego otwierania drzwi.
Chyba parter miał y, więcej wersji.
Zliczałem to, było dziewiętnaście wersji.
Tak, tak, sala tak, a może trzy sale, a może jedna, a tu mury. Kuchnia z live cookingiem, no nie wyobrażamy sobie, żeby w przestrzeni eventowej tego nie było.
Udało się wrysować salę na sto osób.
Moje marzenie, czyli studio <laughs> do nagrywania, między innymi podcastów.
Panele akustyczne zwieszone z sufitu, panele akustyczne na wszystkich możliwych ścianach.
Więc w zasadzie budynek stał. I nagle się okazało, że wymieniamy stropy.
Z budynku nie zostało nic oprócz elewacji. <laughs> Trzymała ona się na wyporach stalowych.
No ale też dzięki temu, że ktoś wcześniej dobudował te dwa piętra, no to naturalnie powstał yy, taras.
Jest tam dużo roślinności, meble do odpoczynku, meble do pracy. Na pierwszym piętrze znajduje się bardziej zacieniona część.
No ja już czekam na jogę tam.
Telefony do architektów zaczynałem o siódmej rano, kończyłem często o dwudziestej pierwszej. Staraliśmy się wpleść te motywy teatralne, aktorskie, motywy, motywy wielkiej sceny, artystyczne, podwieszane sufity z żaróweczkami sprawiające wrażenie wejścia do teatru.
Artystyczny. Mimo to, że przecież nie wystawialiśmy żadnych standów i nic na zewnątrz, to nadal ludzie zaglądali i się pytali, gdzie kupić bilety do teatru, pytali się, gdzie jest restauracja.
Tak. Mamy fortepianino, które zupełnym przypadkiem ożywa po godzinach pracy. Kolejnym takim aspektem jest goryl, który wisi nad nami. No, nasza ulubiona sala z trąbkami w formie żyrandola. Wszedł do budynku starszy pan. Okazało się, że ten pan pracował w tym budynku przez dwadzieścia pięć lat. Powiedział, że zrobiliśmy świetną pracę. Przywróciliśmy budynkowi dawny blask.
To co? Chyba nam się udało.
Udało się nam. Osoby, które są u nas pierwszy raz, doceniają lokalizację za design mm. i za atmosferę panującą tutaj.
A w sumie osoby, które już są w naszej społeczności na innych lokalizacjach, no to cieszą się, że w końcu jesteśmy w centrum.
To co, kawa?
Brawo.